Cześć, tu Ilo, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kolejny z serii oddechów, a mianowicie Cannon Breath, czyli tak zwany oddech armatni. <laughs> Nazwa nie jest myląca. Ten oddech idealnie usuwa negatywne emocje z ciała, usuwa toksyny, także pobudza nas i mamy taką chęć takiej relaksacji, takiego spokoju, pobudza, właśnie oczyszcza naszą wątrobę, pobudza nasz mózg do działania, a także balansuje nasze dwie półkule mózgowe i poprawia, tak wzmacniając układ parasympatyczny. Więc naprawdę ma mnóstwo korzyści, ale myślę, że największą z tych wszystkich korzyści jest to, że wykonując go po prostu jakby i fizycznie, i też psychicznie usuwamy to, czego już nie chcemy, tak? A więc usiądź wygodnie. Tutaj nie ma specyfikacji. Możesz usiąść w pozycji łatwej, możesz usiąść na krześle, możesz stać też, jeżeli masz ochotę na to. I oddech ten wygląda w ten sposób, że bierzemy wdech przez nos, a wydech jest przez usta. Usta są w taką literkę O. Coś takiego. Tylko pamiętajmy o tym, aby nie wciągać policzków. Policzki są totalnie rozluźnione i robimy takie O z naszych ust, tak? I teraz wydech jest aż z naszej przepony. Czyli w momencie, gdy Wam tłumaczyłam oddech ognia, on też jest właśnie z przepony i ten wydech też jest jakby taki z przepony. On jest bardzo podobny do oddechu ognia, aczkolwiek ma troszeczkę inne właśnie funkcjonowanie dla nas. A więc zacznijmy. Otwórzmy usta, weźmiemy wdech przez nos i wydech przez usta. To jest coś takiego. Nasz język jest całkowicie zrelaksowany, nasze policzki mogą się poruszać w trakcie wykonywania tego oddechu i on właśnie polega na tym, że my jakby eliminujemy wszystko, czego nie chcemy z naszego systemu. A więc spróbujmy sobie kilka minut.
I weź głęboki wdech i wydech. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten oddech. Ja go bardzo często wykonuję w momencie, kiedy czuję dużo napięcia w ciele, ale także czuję, że jakieś niekoniecznie komfortowe emocje przychodzą do mnie. I on tak właśnie idealnie relaksuje i mam wrażenie, że właśnie poprzez ten wydech odpuszczam. Po prostu odpuszczam wszystko. To, co mi już nie służy, to, czego właśnie nie chcę w moim organizmie, po prostu następuje takie odpuszczenie. A więc mam nadzieję, że Wam się spodobał ten oddech. Dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia za tydzień w następnym filmie dotyczącym oddechu. Dziękuję bardzo. Sat Nam.